Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o tym, że wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że ten strajk, nieustający strajk rolników przeobrazi się w nowy, silny ruch społeczny i polityczny, który może zmienić obraz Polski. <clears throat> Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań. Jeszcze jedno ogłoszenie na początek. <clears throat> Oczywiście wciąż to samo, to znaczy dotyczące wakacji. Jak mówiłem, wybieramy się z żoną na lipiec i sierpień z kotem na długie wakacje, no i szukamy domu, domku, samodzielnego mieszkania <coughs> z ogrodem dla kota na ten czas. No i wynajmowanie czegoś takiego przez internet jest w zasadzie niemożliwe, dlatego że tam są ceny tygodniowe i nikt nie chce z tym cen schodzić. Natomiast no, są ludzie, którzy mają różne domki, z których miesiąc czy dwa miesiące nie korzystają. Także czegoś takiego szukamy. I teraz tak, kiedy rozpoczął się ten strajk rolników, jedną znamienną rzecz powiedział Grzegorz Braun, że to ostatni wolni przedsiębiorcy. Znaczy, oczywiście trochę w przenośni, prawda, ale w każdym razie e, prywatni przedsiębiorcy zanikają w Polsce, wypychają ich koncerny, natomiast taką e, siłą prywatnych przedsiębiorców jest rolnictwo. I zauważmy jeszcze jedną rzecz, ja sobie to od razu skojarzyłem, że komuniści wiedzieli, że są dwie olbrzymie, niewykorzystane dotąd siły społeczne, to znaczy robotnicy i rolnicy. I odwołali się przede wszystkim do robotników, to na ich grzbietach zrobili rewolucję i, i zyskali władzę, ale drugą taką siłą byli rolnicy. No i to robotnicy załatwili komunistów w Polsce tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden i tak dalej. I później władze te reprezentujące ciemne siły doprowadziły do likwidacji tej klasy społecznej. Dzisiaj w zasadzie robotników jako takiej znaczącej siły nie ma, ale zostali rolnicy. I teraz ruch rolników dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego przypomina to, co działo się w Polsce w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym.
Rośnie pewna siła, tworzy się pewna organizacja, pewne struktury, wyłaniają się liderzy. Na początku były tylko dwa postulaty, znaczy tylko, znaczy kwestia Zielonego Ładu, kwestia w ogóle przetrwania rolnictwa i kwestia tych, tego importu z Ukrainy. Tutaj na marginesie zauważmy, że to bardzo cwany numer ciemnych sił, bo na początku wytworzyli, zaczęli wytwarzać takie wymogi dla rolnictwa, które zwiększały w olbrzymim stopniu koszty, brzydkie słowo, produkcji, brzydkie słowo w odniesieniu do rolnictwa, do roślin i do zwierząt, a później zaczęli e, otwierać granice na produkty rolnicze z krajów, które mają niższe koszty, bo nie mają takich e, <coughs> ograniczeń. I to prowadzi, już wszyscy rolnicy sobie to uświadomili, do tego, że to rolnictwo będzie zanikać, będzie, te przedsiębiorstwa rolnicze będą plajtować. No i teraz dwie kwestie istotne. Znaczy, pamiętajmy o tym, że własne rolnictwo to jest podstawa niepodległości i suwerenności. Bez własnej żywności kraj staje się, państwo, społeczeństwo staje się zakładnikiem obcych i w każdej chwili ktoś poprzez naciśnięcie jednego guzika może spowodować w tym kraju głód. Już nie mówiąc o tym, że żyjemy w takich czasach, gdzie są, pojawiają się różne kategorie żywności, od normalnej, takiej jak była zawsze, aż po taką, która jest w zasadzie namiastką, prawda, że to wszystko, jak powiedzmy hiszpańskie pomidory produkowane, w, produkowane już faktycznie produkowane w szklarniach wielopiętrowo, pomidory, które nie widziały ziemi, które nie widziały słońca, rosną na wacie szklanej, yy, przez którą przepływają różne chemikalia, oświetlane są sztucznymi lampami, jeszcze czymś posypywane. Yy, I yy, druga kwestia, że yy, ksiądz Mikulski jeszcze za komuny był proboszczem długo wiejskiej parafii, a później został proboszczem miejskiej parafii i organizował taką akcję spotkania miasta ze wsią i wzajemnego zrozumienia. No i to były lata głębokiej komuny. Teraz jest jakby jeszcze gorzej. Miasto, jak można się dzisiaj zorientować, nie y, czuje wsi, prawda? Znaczy nie, nie rozumie wsi, nawet nie wie, co to dokładnie jest, chociaż znaczna część tego miasta pochodzi ze wsi. I y, te strajki rolników no, nie budzą jakiegoś wielkiego poparcia ze strony społeczeństwa czy wielkiego zainteresowania, jakby to nie nasza sprawa. Dlaczego tak twierdzę? <coughs> Choćby na podstawie moich własnych programów, prawda? Robię jakiś program i on ma oglądalność tysiąc do dwóch tysięcy. No to filozofia, teologia, savoir-vivre, prawda? Robię jakiś program, który ma w sobie coś z sensacyjności, na przykład dotyczy tego, kim jest nowy przewodniczący Episkopatu Polski, no to jest dziesięć tysięcy. Robię programy na temat rolników, a zrobiłem ich parę na temat, znaczy związanych z tymi strajkami rolników, no to oglądalność jest tysiąc, dwa tysiące, prawda? Znaczy z tego by wynikało, że no, nie, to zainteresowanie jest takie marginalne, <laughs> takie jak zainteresowanie filozofią czy, czy teologią. A przecież jeżeli no popatrz, przyjrzymy się temu ruchowi, no to, to mamy do czynienia z autentycznym ruchem społecznym, oddolnym, który zaczyna tworzyć powoli swój program. Zaczynają się wyłaniać liderzy, czyli tak się mówiło, no co tu zrobić z tą polityką, nie ma co zrobić, ciągle ci sami ludzie, albo PiS, albo P O, albo Lewica, albo P S L. I nie ma na kogo głosować, nie ma kto nami rządzić, nikt nie reprezentuje interesu e, społeczeństwa, interesu narodowego. No, niektórzy jeszcze no, jakoś wiążą swoje nadzieje z Konfederacją, ale Konfederacja no, nie ma wielkiej siły i nic nie wskazuje na to, żeby uzyskała taką wielką siłę, choć na to liczyła przed tymi wyborami. No i teraz nagle wyłania się nowa siła i jeszcze podkreślmy jedną rzecz, że rolnicy to nie są robotnicy, bo z ruchem robotniczym, z ruchem w sierpniu było to, że bardzo łatwo można nim było manipulować i on był manipulowany, ponieważ no, siłą rzeczy robotnicy to ludzie bez wykształcenia, bez większej kultury, prawda, bez jakiejś fachowości, czyli tacy, tacy ludzie trafiali do tej pracy. Natomiast rolnicy to już jest zupełnie inny poziom, prawda? Rolnicy mogą mieć wyższe wykształcenie, mogą być bardzo kulturalnymi ludźmi, o szerokich horyzontach, myślącymi. No i teraz yy, siedzą tam sobie na wsi. Pamiętajmy o tym, że Polska była zawsze krajem wsi. Zawsze najlepszy element mieszkał na wsi. Yy, I, yy, no i teraz oni się spotykają, dogadują, widzą, kto jest kim, wyłaniają się tacy, którzy są najbardziej aktywni, najłatwiej im sformułować jakieś plany, programy i tak dalej. Zaczyna się tworzyć pewna nowa polityczna elita, która rozmawiając ze sobą, no, dochodzi do pewnych wniosków, prawda, no bo strajkują, strajkują i jakby zdają sobie sprawę z tego, że niewiele z tego wynika i zaczynają sobie wyraźnie zdawać sprawę z tego, że no przy takiej sytuacji, jaka jest, nic z tego nie będzie wynikać. Prawda? Bo te dwa postulaty związane z Zielonym Ładem i z Ukrainą w zasadzie są postulatami do, skierowanymi do Unii Europejskiej. No i teraz ostatnio usłyszałem w radiu rozmowy z rolnikami jakiegoś dziennikarza, z rolnikami tymi strajkującymi i tam już zaczęły się w wypowiedziach tych rolników pojawiać zupełnie nowe postulaty. To znaczy pierwsza rzecz, zaczęli mówić o tym, że trzeba jakby pominąć polityków i zająć ich miejsce. Chodzi o wybory do Europarlamentu, że ten ruch wyłoni kandydatów do Europarlamentu i w ten sposób rolnicy nie za pośrednictwem polskich polityków, tylko bezpośrednio będą bronić w Europarlamencie swoich interesów. No to jest zapowiedź już normalnego ruchu politycznego. Być może, że wpadną też na pomysły związane z wyborami samorządowymi, chociaż do nich no to już trochę jest za późno, prawda? I, ale pojawia się kolejny postulat, że, znaczy oczywiście jest postulat, żeby Tusk przestał być premierem i żeby ten rząd przestał rządzić, ale jest postulat na dłuższą metę, już po wyborach do Europarlamentu i, i w najbliższych latach. To znaczy jedyny sensowny postulat, jaki mogą zgłosić rolnicy, żeby doprowadzić do sytuacji, w której będą mogli normalnie jako rolnicy funkcjonować, czyli wyjście Polski z Unii Europejskiej. I to głośno mówili temu dziennikarzowi ci rolnicy i myślę, że tutaj pojawia się refleksja taka w tych środowiskach strajkujących, w tych środowiskach rolniczych, że no dogadywanie się z Unią niczego nie, czy z władzami polskimi niczego nie da. Pokazały to ostatnie wypadki, że no, jakaś kompromisowa koncepcja została wypracowana. To miało być zrezygnowanie z Unii z pewnych swoich planów na rok. No i teraz okazało się, że nawet ta koncepcja wewnątrz Unii nie przeszła. Czyli nie ma żadnych efektów. Rolnicy w całej Europie strajkują i nie ma żadnych efektów. Prawda? No i, i teraz widać, rolnicy to widzą najlepiej, reszta społeczeństwa tak sobie, że no, to wszystko jest absurdalne, bez sensu, niszczące, prawda? Bo jeżeli to będzie dalej tak przebiegało, no to rolnictwo przestanie istnieć w całej Europie i przestaną istnieć wolni ludzie, Unia będzie, Unii będzie łatwiej rządzić, ale Europa stanie się bezbronna, będzie zależna od zboża z Rosji, od zboża czy jaj z Ukrainy, z Azji, z Ameryki Południowej, ze Stanów Zjednoczonych, no bez sensu. Prawda? Także jeżeli ktoś myśli narodowo, jeżeli ktoś myśli patriotycznie, jeżeli ktoś myśli o tym, jak Polska ma zostać z powrotem Polską, jak ma odzyskać niepodległość, suwerenność, jak ma się stać normalnym krajem, no to jedyne wyjście tutaj jest wyjście z Unii Europejskiej i o tym zaczyna mówić ten ruch rolniczy. Oczywiście z danych, które nam są przekazywane, z badań, które są, wynikałoby, nie wiadomo, czy one są prawdziwe, czy nie, że większość polskiego społeczeństwa jest prounijna, no ale to się może szybko zmienić. Miejmy nadzieję, że się szybko zmieni. Także pamiętajmy o rolnikach, wspierajmy rolników i, i idźmy w swoim myśleniu w tym kierunku, w którym idą rolnicy. Dziękuję bardzo.